Dlaczego wszyscy pytają mnie o Pawcia? O Pawciu mowa. Wywołaliśmy Pawcia.
Bo Pawciu idzie teraz do pracy.
On idzie teraz do pracy, serio? Myślałem, że od razu śmieciarką pojedzie. Przepraszam, ale nie mogę wytrzymać ze śmiechu, gdy go widzę. On myśli, że jest groźny. Jego łeb jest taki. Widziałeś go? Nie mogę ze śmiechu, gdy widzę jego zachowanie.